Świetny przepis na keto wrapy bez węglowodanów, tylko z dwóch produktów. Ten przepis chyba raczej znają wszyscy w internecie, jest bardzo popularny. Natomiast ja go przetestowałem na poziom glukozy we krwi, czy tutaj nie ma jakiegoś oszustwa i sprawdziłem w praktyce, czy to nie jest ściema. I jeszcze dwie praktyczne rady, jak go zrobić, żeby wyszedł lepszy niż te w internecie.
Oto przepis mojego syna, keto w praktyce. Wystarczą tylko dwa składniki. Na jeden serek wiejski jedno jajeczko zmiksować. Dodać zioła do smaku, jakie lubicie. Ja dodałam też trochę mozzarelli, wrap jest wtedy bardziej kruchy. Wszystko zmiksować i upiec na papierze do lekkiego zarumienienia. Można odwrócić i przypiec z drugiej strony. Podawać z tym wszystkim, co lubicie, ale oczywiście musi być keto, czyli na przykład serek żółty, awokado, pomidor, ogórek, sos czosnkowy i tak dalej. Dziękuję.
Sprawdźmy jeszcze poziom glukozy we krwi. Składniki, które widzieliście, tym wrapem owinięte. Proszę bardzo, tu co tu się dzieje? Jest naprawdę, nie ma nic. Praktycznie możemy jeść do woli, a jest naprawdę smaczny. No dwie rzeczy jeszcze ważne, żeby to wszystko wyszło jak trzeba, a nie było tak kolorowo jak w tym internecie. Posmarujcie papier do pieczenia olejem, czymś tłustym, żeby się tam wam wszystko nie przykleiło, bo inaczej nie wyjdzie.
Uh, pamiętajcie, kochani, jeszcze o jednej sprawie, żeby to ciasto równomiernie rozprowadzić na pergaminie, ponieważ jak nie będzie równo, to z jednej strony będzie grubsze, z drugiej strony będzie bardziej chrupiące, ale to grubsze jest smaczniejsze, więc radzę rozprowadzić równomiernie. Dziękuję.